Cześć, z tej strony Ewelina. Dzisiaj zabieram Cię tam, czyli do Sinsay. Chodźcie, chodźcie, wchodzimy już do środka.
Wchodzimy już do środka. Jak wiecie, bardzo lubię zaczynać przeglądy od manekinów. No i tutaj manekin jest ubrany, można powiedzieć, tak standardowo. Mamy tutaj bluzę i mamy tutaj takie spodnie jeansowe. Cena za dżinsy pięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast cena za bluzę nie dowiemy się. Tutaj jest dalej cena spodni. Chciałam Wam pokazać, bo tutaj wiszą takie getro narciary i ja właśnie mam dzisiaj takie same, o, właśnie na sobie. Jak wiecie, ten Sinsay jest dość spory i bardzo fajnie to wszystko jest tak pokazane, że widzimy całe ubranie i ja to bardzo właśnie lubię w tych przeglądach naszych właśnie, że mogę pokazać Wam całe ubranie tak, jak wisi. Podejdźmy do tej bluzy, zobaczmy, ile ona kosztuje. To jest taka bluza, wygląda jak bluza, ale to jest raczej taki e, sweterek. Cena czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy spodnie, oczywiście szarość pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. One są szerokie. Natomiast tutaj jest panterka, słuchajcie, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Te niektóre rzeczy ja tak przelatuję, nie pokazuję Wam, ponieważ my często jesteśmy w Sinsay, to osoby, które mnie oglądają na bieżąco, to wiedzą. I dużo z tych rzeczy już Wam pokazywałam. Staram się wyszukiwać takie nowości. Marynara. Nie zawsze też wszystkie ceny mówię głosowo, o tym też Wam przypominam, ponieważ jak widać tą cenę, no to nie zawsze też ją powiem głosowo, ale w większości wypadków mówię. Dużo, dużo, bardzo dużo, słuchajcie, jest jeansu, także można sobie powybierać, poprzebierać. I to są i bluzy, jakieś katany, spodnie, spódnice. A to ja i tego dnia tak wyglądałam. Oczywiście uśmiecham się do Was.
Jeżeli chodzi o nowość, pojawiły się takie oto kozaczki. Teraz te kozaczki takie za kolana są bardzo, bardzo modne i one są w cenie sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. My później jeszcze podejdziemy i będziemy bardziej y, przyglądać się właśnie ofercie butowej tutaj, ale to za chwilkę, za momencik. Tymczasem patrzymy jeszcze na te drugie sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i one są na takim podwyższeniu, takim grubym y, obcasie. Tutaj nie widać, jak one są długie, ale one bardzo, bardzo długie, są takie za kolano. No dobrze, jak już jesteśmy, słuchajcie, przy butach, to mamy tutaj fantastyczne kapciochy i pomyślałam, że się zatrzymamy przy nich. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Coś takiego. Zobaczcie, jak przesłodko to wygląda na zimę. A tutaj świeci się i błyszczy się. Zobaczcie, cekinowe kapcie. No niesamowite. Jest biel, jest szarość i jest świecenie. dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc jak widzicie, ceny tych kapciochów no, są po prostu rewelacyjne. Ale to nie koniec, słuchajcie. Patrzymy dalej na kapciochy. Tutaj są na licencji. Tak, mamy myszkę Miki i Mili. I patrzymy, patrzymy, słuchajcie, tak ciężko czasami zobaczyć, bo widzicie, ale my do środka zaglądamy. Trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ciastek. <laughs> I kolejne kapciochy. Zobaczcie. No i oczywiście tradycyjnie zaglądamy, jaka jest ich cena. piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam, że ja bardzo lubię w prezencie dostawać kapciochy. Ja nie wiem, uwielbiam, jak ktoś mi kupuje właśnie kapciochy, to jestem przeszczęśliwa. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć to cena za te króliki. Tutaj mamy serducha. No zobaczcie, no takie modele za taką cenę dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Za cenę dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć mamy takie szare renifery. No i patrzymy dalej, słuchajcie. Tu mamy takie śnieżynkowe trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jak fantastycznie wyglądają. No po prostu zima, zima, tak? Już czujecie tą zimę? Ja już widzę, po prostu ja widzę. Śnieżek pada, pruszy sobie za oknem, a my w ciepłych kapciochach pomykamy po domu. Kolejne, też rewelacyjne uważam. Zresztą te wszystkie kapcie, słuchajcie, mi się podobały. O, tak, takie renifery z czerwonymi nosami.
dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No dobra, więc co, patrzymy dalej? Patrzymy dalej. To nie koniec, słuchajcie, przeglądu kapciowego, bo mamy tutaj na licencji Hello Kitty. No i oczywiście tradycyjnie zaglądamy do środka, ale wiemy, jakiej ceny mniej więcej możemy się spodziewać. Mamy też różowiutkie kapcie, no tutaj wszystkie, no to nie da się wiadomo pokazać, ale jeszcze zerknijmy sobie na te miśki misiowe, w środku cieplutko, milutko. Też bym chciała sobie w nich pomykać, a jakże dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o kapcie. Zobaczcie, tutaj jest też szeroka oferta toreb, po obu stronach widzieliśmy i torby tutaj ciągną się też przez sporą część sklepu, ale my zaglądamy na buty. Tak, i tutaj są te długie kozaki, o których Wam wspominałam, ale tutaj zobaczcie, mamy coś takiego, lakierowane buciorki, siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo ładne, fantastycznie wyglądające. Tu mamy takie kozaczki. Ja je mierzyłam jakiś czas temu w jednym z przeglądów właśnie w Sinsay. sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Różowiutkie, zobaczcie, takie śniegowce. Patrzymy na ich cenę, to jest pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak wyglądające i ja je mierzyłam w jednym z ostatnich przeglądów. Nie wszystkie buty też Wam tutaj tak dokładnie pokazuję, czy też mówię cenowo, no nie da się tego zwyczajnie zrobić, ale powiem Wam, że ja dużo z tych właśnie butów i mierzyłam, i Wam pokazywałam wcześniej, także możecie wracać do moich filmów. Mam sporo filmów z Sinsay, także zapraszam Was serdecznie. Te buty też pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, czy widzieliście dokładnie, ale jak nie, no to Wam powiedziałam głosowo. Zobaczcie na te czaderskie kowbojki, słuchajcie, i one teraz są w okazyjnej cenie. Już Wam to wszystko pokazuję. czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i e, tak, mm, mam takie buty. <laughs> Oczywiście wiadomo, klasycznie też są traperki. O, widzicie, osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tu też bordowe buciki, czyli w trendach. Mamy też z kwiatuszkami. Podejdźmy bliżej i zobaczymy, ile one kosztują.
sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Pomyślałam, że jeszcze zerkniemy na te bordowe, ponieważ wpisują się tak właśnie w te trendy idealnie i dziewczyny, wiem, że też poszukujecie sobie bordowych butów, a jeżeli nie chcecie przepłacać, to pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, fantastyczna cena i właśnie do dostania są w Sinsay. Tutaj jest dział dziecięcy, ale dzisiaj nie będziemy skupiać się na tym dziale. Zobaczcie te wszystkie sweterki dla dziewczynek, przesłodkie, przepięknie wyglądające są w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć tutaj. Także dziewczyny, jeżeli macie córeczki, to zmykajcie, pomykajcie do tych dużych Sinsay. Zobaczcie, jaka szeroka oferta jest dla naszych dzieci, nie tylko dziewczynek, ale również chłopców. Ja już za chwilkę będę wychodziła z tego sklepu, ale jeszcze oko mi wpadło, słuchajcie, przed samym już wyjściem za cenę sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak fantastyczny sweter. No po prostu ja tutaj już czuję takie zimowe chłody. No, co Wam mam mówić? <laughs> Tak to wygląda. A tutaj znowu z kolei mm, inne sweterki, bardzo duża, ogromna ilość swetrów i my sobie już wkrótce pomierzymy swetry, także koniecznie zostańcie ze mną i już w następnych przeglądach będziemy mierzyć. Dobrze, tutaj mamy futerka, bardzo dużo też futerek jest, one też są poprzeceniane. Zerknijmy sobie na to futerko. sto trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ogromna ilość tych futerek, różne kolory, kształty. Te futerka takie, widzicie, jedne miększe, drugie nie, skóropodobne, rozmaite. Także każda, jeżeli tutaj coś chce, to myślę, że dla siebie odnajdzie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd, a my widzimy się już na zewnątrz.
W Sinsay zawsze jest ciekawie i można znaleźć coś dla siebie. Szeroka, bardzo szeroka oferta i te Sinsay są coraz, coraz większe. No dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj, a my, jak wiecie, widzimy się już jutro. Także ściskam Was bardzo mocno, przytulam i do zobaczenia jutro. Buziaki wielkie, pa pa!